Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Was wszystkich, kochani, dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak codziennie nadaję na żywo na moim kanale Władysława Bąk lub Małpa Zioła, Złote Zioła na wagę złota. No, gdziekolwiek wejdziesz, to Władysława Bąk, to tam Ci przekieruje, czy to na Facebooku, czy, czy ogólnie. Witam serdecznie i zapraszam tutaj. Pozdrawiam wszystkich w kraju i za granicą, w naszych okolicach wszystkich pozdrawiam. W tytule mojego filmu dzisiaj jest osteoporoza, bo niektórzy pytają po prostu, że lekarz tam ktoś tam stwierdził, lekarze, czy profesor, czy nie wiem, no, no niech stwierdza kto chce, w każdym bądź razie, proszę Państwa, osteoporoza, yy, yy, osteoporozę, jeżeli ktoś ma, to można zmniejszyć po prostu skuteczność, spowolnić rozwój jej i, i, i można zmniejszyć ryzyko złamań. No tak dobrowolnie oczywiście, bo to polega na tym, że, że proszę Państwa, jest, można powiedzieć, to choroba metaboliczna kości, i która zmniejsza, ma, która charakteryzuje się zmniejszoną masą i gęstością, co prowadzi do ich osłabienia. Kości oczywiście. Proszę Państwa, dlatego też niektórzy ją nazywają chorobą cichą, ponieważ jej początkowe stadia często przebiegają bezobjawowo, dopóki kto po prostu sobie nie złamie nogi albo ręki, albo coś takiego. Najczęściej dotyka to kobiety po prostu po menopauzie, ale może pojawi się także u mężczyzn, proszę Państwa, może być spowodowana starzeniem się organizmu lub innymi chorobami i, i obciążony organizm lekami, proszę Państwa. Więc co się dzieje z kośćmi? Zmniejsza się ich gęstość, a na przykład struktura wewnętrzna, jakby to powiedzieć, ulega osłabieniu i tworzy po prostu osłabienie, tworzy większe puste przestrzenie. Ale to jeszcze inaczej byśmy powiedzieli, ta maść kaletkowa, która płynie taka z krwią, taka lepka, po prostu to zmniejsza się, czyli szpik kostny nie produkuje tyle, ile ma produkować. Proszę Państwa, dlatego też powstają te złamania osteoporotyczne, można powiedzieć. Przy nawet niewielkim urazie, przy niewielkim przewróceniu, przy lekkim upadku, nawet przy kaszlu, najczęściej dotyczy kręgosłupa szyi, kości udowej, czy na przykład Nasady kości przedramienia i inaczej. Proszę Państwa, co robimy w takim przypadku? Bo objawy mogą nie dawać wczesne żadnych, żadnych objaw, żebyście wiedzieli, co się może dziać, może nie być żadnych bóli, ale później mogą się pojawić bóle, bóle pleców, zmniejszenie wzrostu, coś tam z kręgosłupem, jakieś przepukliny, zmiany postawy ciała, to znaczy skolioza, przekrzywienia i tak dalej, wdowi garb, to jest ta osteoporoza. Proszę Państwa, nie tylko, że starzeje się organizm, zaraz te włosy tam do tyłu wezmę, ale może być spowodowana różnymi nadczynność tarczycy, niedoczynność, przyjmowanie niektórych leków, które właściwie wywołują to wszystko, czyli jest zanik. Ktoś by powiedział, że czy to w wiek wpływa? Niekoniecznie po prostu. Może być przez to wczesna wywołana menopauza, po prostu niska masa ciała, bo ktoś nie spożywa wystarczającej ilości wapnia, po prostu ktoś pali papierosów za dużo, nadużywa alkoholu, brak aktywności fizycznej. Może to być genetyczne i wiele, wiele innych osób. Proszę Państwa, w takim przypadku spożywamy witaminę, witaminy z grupy B, czyli marchewki i te inne wszystkie, proszę Państwa, które zawsze tam podaję Wam tyle, ty, ludzie oglądnęli i wiedzą, że mają zrobić buraczek czerwony, mówię na jeden dzień, do tego jabłuszko, pomarańcza lub dwie mandarynki, może być też wyciśnięte ananasa kawałeczek, cytryny z centymetr, imbiru i proszę Państwa selera naciowego i tak uzupełniamy po prostu te nasze witaminy, które są potrzebne do egzystencji, żeby nie było tych zapaleń i tak dalej, więc bierzemy i, i po prostu tak, proszę Państwa, sobie radzimy. Na przykład, a no bo tu ktoś mi coś napisał, no ale to już nie będę na to odpowiadać, ale muszę powiedzieć, że osteoporozę czym leczymy? Tu muszę Wam powiedzieć, czym leczymy, proszę Państwa, osteoporozę. Żeby zapobiec Temu, żeby właściwie szpik kostny produkował wystarczającą ilość kolagenu, który jest potrzebny dla kolan, uda, wszędzie tam, gdzie się kręci, w łokciach, w ramionach, w rękach, w ogóle w kostkach i w ogóle, bo się idzie. Więc warto raz w roku chociażby nawet wypić przez dwa tygodnie. Czy można sobie podzielić, że pijemy na wiosnę, pijemy, pijemy jesienią przez cały tydzień skrzyp, płaska łyżeczka skrzypu, suchy bądź surowy i z, musimy to gotować, skrzyp musi być gotowany. Jak na największych stopniach, jak masz kuchenkę indukcyjną czy inną, nawet sto osiemdziesiąt dwieście stopni przez dwie, trzy minuty, proszę Państwa, wtedy ten krzem, krzemionka się wydostaje i w ten czas, jak, po, jak sobie pijemy, to jest dobre dla kości, dla, dobre, proszę Państwa, na porost włosów, nie łamią się wtedy paznokcie, bo wiele tych witamin, mikroelementów skrzyp dostarcza i wymusza, można by powiedzieć, do budowy ten kolagen, do budowy chrząstki, czego no w ogóle ogólnie, żeby wzmocnić kości, żeby się nie łamały tkanki i wszystko. Więc pijemy przez dwa tygodnie w roku, ale wybieramy sobie, albo pijemy teraz na jesień, albo pijemy wtedy, jak jesteśmy chorzy, bo nam trzeba, po prostu i mamy już tę osteoporozę, żeby ją zatrzymać, albo pijemy później znowu na wiosnę, bo w ten czas też nie złapią Was choroby, bo to jest tak, otworzysz na przykład okno, wpuszczasz świeże powietrze, ale z tym powietrzem może Ci różnych bakterii wpaść. No ja nie mówię, że akurat, ale może tak być. Natomiast i nawet nie wiesz, z czego Cię zacznie drapać w gardle, czy, czy w ogóle, jak się nie potrafisz zaraz uratować, czy coś takiego robi się tak, jak tu ktoś wczoraj pytał, ta gęsta biała ślina i mówi, że jest, ktoś mówił, że jest po jakichś, no, przebytych zapaleniach i tak dalej, a to nie jest tak, proszę Państwa, bo to można sprawdzić. Co jeszcze robimy, czyli pijemy ten skrzyp. On jest bardzo smaczny, nawet jak się przyuczycie, to sam będzie przypominał, że trzeba go wypić. Więc tak, jeżeli ktoś nie gotuje, i tutaj też trzeba zastosować korzeń mniszka, płaska łyżka duża na pół litry wody, bo jeżeli nie ma raka, nowotwora, jakichś przerzutów po żadnych chemioterapiach, czy po czymś tam, czy przed, jak zostało stwierdzone, to nie pijemy litry, nie gotujemy dwie płaskie łyżki mniszka na litr wody, żeby był jednakowy lek na dwa dni, żeby to w czterdzieści osiem godzin zatrzymać ten cały proces, bo mniszek to robi. Po prostu to jest złote zioło na wagę złota, tak jak ja powiedziałam, tak samo mniszek jak i żywokost i inne na serce. Na przykład tu, jeżeli masz problemy z nieczuciem nóg po prostu, bo zostały nerwy, można powiedzieć, uszkodzone przez na przykład cukrzycę inne, czy na przykład tarczycę i inne jeszcze, no i masz takie, to lepiej wcześniej zapobiegać, trzeba zrobić nic innego, tam lekarze, profesorzy dają nazwy swoim lekom, lekom, ale jak sprawdzicie te leki, które smarują pod stopami, to to jest wszystko z kasztana. Tam jest coś tylko dodane i wazelina farmaceutyczna i, i jeszcze inne, czy jaskółcze ziele, czy inne, ale oni tam dodają, w każdym razie kasztan, jak pijesz wyciąg z kasztana, z kwiatu kasztana, ma te właściwości, które rozrzedza krew, gdzie nie dopuszcza do zakrzepów, tym bardziej, że stymuluje, jeżeli by były <clears throat> zakrzepica wcześniej, to w sumie nie, że od razu rozpuszcza i tak dalej, od razu to nic nie ma, jak różdżka czarodziejka, ale powoli z dnia na dzień, upłynie tydzień, jak smarujesz jeszcze kasztanem pod spodem, trzeba dobrze tą maść zrobić. Proszę Państwa, to trzeba mieć wyciąg zarówno wcześniej zrobiony o kilka miesięcy, jak również kasztana, zaraz Wam pokażę, bo miałam robić maść, już tutaj Wam pokażę, poczekajcie. Jak również kasztana, którego ołupimy z tej czarnej skórki. Proszę Państwa, stłuczemy młotkiem na mąkę przez dwa woreczki lub przez może jakieś szmatka uszyta, jakaś gaza czy co, na tę mąkę. Przesiejemy tę mąkę, żeby nie było grudek, żeby to była sama taka mąka. Mamy zrobiony wyciąg z kasztana, lek, wyciąg, który się pije. Dodajemy, oczywiście jeszcze jak ja robię na złocie, to to bardzo wspomaga. Proszę Państwa, wiadomo, że takie zrobione na złocie, bo będzie też bez, ale jest szybka reakcja, lecznicze szybciej i, i, i czy to leczy hemoroidy, czy równocześnie, tak jak powiedziałam, te martwice pod nogami, pod palcami czy pod stopami. Smarujemy dość mocno, na wierzchu też, czy opuchnięte kostki, które mogą być spowodowane po zażyciu leków, na przykład na nadciśnienie tętnicze, bo tak jest. Więc nie, nie czarujmy się, że leki są dobre, bo one mają takie składniki, choćby te prestarium wziąć, to ma składniki, które amledyny i te wszystkie inne już nie będę tutaj wypowiadać. Dwa jest najgorsze składniki. Tu niby z jednej strony, że zapobiega chorobie wieńcowej serca i inne schorzenia jak są, a z drugiej strony więc to samo zrobi głóg razem z różą i bławatek. Te trzy składniki, które jak zrobiliście wyciągi, proszę Państwa, na czy syrop, syrop to trzeba bardzo dużo głogu i róży, żeby trzeba prawie dwa kilogramy jednocześnie, świeżych, tak jak teraz, żeby wyszło cztery słoiczki, cztery setki, syropu na miodzie, spożywając na serce i ogólnie. Na przykład gdy ktoś chce wyciąg prawdziwy lek w kropelkach, no to tak, też na złocie, no ale jeżeli ktoś chce na miodzie, bo, bo tak chce, to też tak może sobie zrobić i jest korzystnie. A dlaczego mówię, że trzeba dwa kilogramy, a wyjdzie tylko trzy setki czy, czy trzy i pół? Czyli, czyli jakby nie cała szklanka, bo dajemy pół litry wody do tych dwóch kila, nie opływa tego ani głogu, ani róży. Mieszamy przez pół godziny, gotujemy i, i zostawiamy na dwadzieścia cztery godziny, po czym spróbujemy to ugnieść, może tym takim tłuczkiem, albo przez taką praskę, albo przez co, żeby to poprzygniatać po prostu i na drugi dzień po dwudziestu czterech godzinach, żeby to zagotować jeszcze raz pół godziny, można wtedy dolać pół szklanki, ale gotujemy pół godziny, mieszamy na dowolnym ogniu, dlatego też po prostu to jest takie. I zostawiamy znowu na dwadzieścia cztery godziny. Po czym odcedzamy i dajemy tyle miodu, ile tego płynu jest. No jeżeli jest tyle płynu, pół szklanki, czy szklanka, czy pół litry, to dajemy troszeczkę więcej, dwie łyżki jak pół litry tego miodu i doprowadzamy do dziewięćdziesięciu pięciu stopni, nie żeby się gotowało, robiły jakieś piany, tylko żeby było to takie gorące, żeby można było zalać do tych słoiczków malutkich wyparzonych i żeby mieć taki słoiczek i rano wstajesz, żeby dobre, podbudować to serduszko, to zanim wypijesz wrotycz, jak ktoś ma kołatanie serca w ciągu dnia, to po prostu weźmiesz sobie do herbaty pół łyżeczki i możesz wziąć łyżeczkę, w zależności od wagi, jak się waży ponad sześćdziesiąt, można łyżeczkę i można lub do wody i można wypić. Z powodzeniem jest to bardzo korzystne, lecznicze, bardziej pomaga jak te na przykład akardy czy inne, bo ja tutaj mówiłam cały czas o kasztanie, maści i mówiłam tu o głogu na serce, więc to tylko te dwa artykuły, produkty raczej sporządzone, tak jak ja mówię, mogą Cię uratować od różnych chorób. Proszę Państwa, to już tyle Wam powiedziałam. Dzisiaj jest niedziela. Mówię cały czas te piętnaście minut do Was.
No i, i chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli macie jakieś pytania, proszę zasubskrybować kanał, czyli wciśnij na to czerwone. U mnie się na kanale nie płaci, nie płaciło nigdy, więc nie ma się czego obawiać. Yy, przycisnąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco, jak chcecie wiedzieć coś na ten temat. Wczoraj Wam mówiłam i przypominałam wszystkim, mówiąc Wam o tym, jak po prostu nie chorować, albo jak jest zachorowanie na grypę i te inne choroby, co zrobić w tym przypadku, jak skądś wracacie z pracy, czy skądś, po prostu, żeby przepłukać buzię sodą oczyszczoną, po prostu, żeby pozabijać te bakterie. Mówiłam Wam też o oczyszczeniu orzechem, czyli nie nalewką słodką, tylko z tej drugiej grubej książki, co tam napisałam. Ktoś nie ma książek, to proszę zadzwonić do mnie osiem osiem cztery dziewięć pięć dziewięć trzysta dwadzieścia. Warto mieć w domu, czy dla, dla następnych pokoleń zostawić, żeby tą wiedzę prawdziwą przekazać, bo to życie takie całe czasy jest, pokolenia mijają, a choroby się zwiększają, zarazki, bakterie i było, jest i będzie. Więc tak Wam mówię po prostu. Co jeszcze chciałam powiedzieć, bo tutaj kilka pań pytało mnie, o już Wam pokażę, żeby się tylko nie rozbiło. Co ja to robię? Daję cytryny, proszę Państwa, daję cynamon, daję anyż, po prostu rzucam troszeczkę imbiru i robię takie po prostu do picia, żeby, czy jak idziesz spać, niektóre mówią pani, że mają sucho w buzi, że się im tak robi, nie mogą językiem obrócić, to jest spowodowane różnymi czynnikami, może to być od tarczycy, od cukrzycy, albo tak sobie po prostu może być zapalenie lekkiej śliniawki, czy inaczej. Także, że warto takie coś zrobić. Witamy tu serdecznie Danusię i pozdrawiamy i, i tutaj radzę Wam każdemu właściwie tą doradę po prostu taką o tej maści, bo jest wiele osób, które właśnie mają takie, że nagle się zrobi taka znieczulica i nie czuje tych nóg spod spodu, się mu wydaje, że palce zimne i tak dalej, więc jak będzie smarował maścią z kasztana, trzeba zrobić. Ja miałam dzisiaj robić akurat dla jednej pani, ale no, dzisiaj jest niedziela, nie będę w niedzielę niczego robić. Jutro to pewnie mi będzie ręka boleć, bo to musi być ucierane tak na taką masę razem z tą wazeliną farmaceutyczną, z tą solą fizjologiczną, i z tym jaskółczym zielem, wyciągiem i z tym wyciągiem z kasztana jeszcze i z tym y, y, prawdziwym tym musi się wcześniej ta mąka rozmoczyć akurat w tamtym kasztanie, żeby była moc, moc, y, proszę Państwa, tego i później to nam wygrzewa te kolana, nogi pod spodem czy kostki i, i trzeba smarować. Można i dwa razy dnia lub na pewno nie macie uczulenia na kasztana, bo to jest niemożliwe. Kasztan nie, nie jest taki przeciwuczuleniowy, tak samo jak wrotycz, który działa po prostu, nie ma alergii z wrotyczu na przykład, a działa korzystnie na serduszko. Jest lekko gorzkawy, ale jak go dużo nie dasz, a dodasz cytryny, lemonki, cokolwiek, to możesz sobie wypić, nie musisz pić duszkiem, możesz powoli wypijać. I tak trzeba się ratować, nie zapominać. Zawsze krople na serce trzeba mieć zrobione z tego głogu i z tego, że, że, żeby chociaż dwa, trzy razy w tygodniu po prostu, jak ktoś miał arytmię, to może na początku pić przez trzy i pół tygodnia w każdy dzień, potem można sobie trzy razy w tygodniu lub dwa wypijać. Po prostu nawet to jest korzystne, głóg, bławatek razem i róża, proszę Państwa. Jeżeli byście nie macie tego wyciągu, a byście się zdecydowali na kupiony susz, nie wiem skąd on jest sprowadzany i jak on wygląda, ale głóg nie jest taki głóg, jak ty masz osobiście w ręce całe te i bardzo ważne z tymi pestkami, tylko nie wiadomo, co to jakieś takie kryształki w tych zielarskich sklepach, co to jest przerobione, tego nie wiem. Natomiast róża może i jest, ale też, też inaczej, ale jak macie uzbierane własne, to można dodać cztery tego, cztery tego zasuszonego, można sypnąć łyżeczkę bławatka, można zagotować to pięć minut i można pić. Wspaniała, wspaniały lek, bo nie można tego nazywać herbatką, żeby ktoś sobie herbatę robił, tylko to jest leczniczo, więc, więc tutaj Wam bardzo doradzam, jest to bardzo korzystne. Bo sprowadzanie, ta, teraz to ciężko to idzie, ktoś tam sprowadzał dawniej, tam gdzie te wojny się toczą, stamtąd, potem, potem <clears throat> z różnych stron świata, tam gdzie tsunami było, gdzie często trzęsienia ziemi są i z różnych stron po prostu, ale czy to teraz da się tak sprowadzać, no bo nie wszędzie się dzieją te cuda, że zalewa tam te wszystkie miejscowości w tych państwach, no ale, ale proszę Państwa, my nie wiemy, co to oni po prostu pchają, czy bardzo dużo idzie ziół różnego rodzaju z Ukrainy, też nie wiemy, gdzie to jest zbierane, co oni nam pchają, czy, czy z różnych stron Polski. Fajnie pani ma tutaj tytuł Małpa Danusia, Danusia. Tak, oj, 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 co tych liter, tych wszystkich.
Proszę Państwa, dobrze wiedzieć. Aha, małpa, czyli małpa to wszyscy mówią, że daj z przodu małpę, to wszyscy Cię oglądają. Ja tam stawiam ten krzyżyk taki. Proszę Państwa, dziękuję, dziękuję za uwagę, że tu przyszliście. Jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt siedem, czyli prawie dwudziesta druga, którą mamy? dwudziesta druga szesnaście, tak? O tak, bo tu co innego przeczytałam, tak, i wiadomo, że, że jeden dzień jest ciepło, drugi zimno, więc trzeba się mniej więcej zawsze ubierać jednakowo, a nie rozbierać, że jak się troszkę słońca pokaże, to już po prostu ci jest gorąco. No niektórzy mają też przy tych opuchnięciach, po tych lekach też uczucie i gorąca, i pieczenia pod stopami. No właśnie, pomoże Wam taka maść z kasztana. Akurat już nie mam, trochę zawsze lubię, bo też miałam takie coś posmarować, żeby rozgrzało nogi po prostu, ale jak pijesz ten, bo to jest tak, że mistrzowie też nie są zupełnie ci, co potrafią innym pomagać, że on im nic nie dolega. No, jest czasem w roku dwa, trzy dni takie, że trzeba też, jak człowiek był wcześniej chory na arytmię i w ogóle, że trzeba zadbać i to zioło od czasu do czasu pić. No ja nie narzekam, bo ja po prostu co mam pod ręką, to sobie nabiorę każdego dnia i nic się na razie nie dzieje, ale pod tymi stopami zawsze lubię sobie, bo tak miałam, po, posmarować i to jest też korzystne dla zdrowia, żeby nie było zapaleń. Jak ktoś sobie życzy, to mogę mu zrobić. Bardzo pozdrawiam, polecam. Uszanowanie dla Was wszystkich. Dziękuję, że tu byliście. Dla Pani Danusi i wszystkich. Pa, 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 trzymajcie się.